Leonardo DiCaprio ma 46 lat, jednak jego preferencje dotyczące wieku partnerek pozostają niezmienne. Furorę w sieci robi wykres porównujący wiek aktora i kobiet, z którymi się spotykał. Żadna z nich nie miała więcej niż 25 lat. Mogłeś zadać sobie pytanie, dlaczego mężczyźni wybierają młodsze kobiety. Dlatego dzisiaj spróbuję ci rozłożyć temat, żebyś mógł wyciągnąć z niego jakieś wnioski. W 1989 roku psycholog ewolucyjny David Buss odkrył, że w każdej z 37 przebadanych przez niego kultur mężczyźni woleli poślubić młodsze kobiety, średnio o 2,66 roku, a kobiety wolą starszych mężczyzn o średnio 3,42 roku. Te dane, jak twierdzi, pokazują, że preferencje wiekowe dla partnera są najprawdopodobniej wynikiem presji ewolucyjnych. Warto zaznaczyć o wpływie społecznym. W społeczeństwach, w których panuje większa równość płci, różnica wieku między partnerami będzie się zmniejszać, ponieważ kobiety, zapewniając same sobie dobrobyt, nie są zmuszone wychodzić za starszego mężczyznę, którego zasoby ekonomiczne czynią go dobrym żywicielem rodziny. Widzieliśmy to w Stanach Zjednoczonych, kiedy kobiety wchodziły na rynek pracy, zdobywały wyższe wykształcenie na poziomie równym, a ostatecznie przewyższającym mężczyzn i walczyły o równy status. Małżeństwa między znacznie starszymi mężczyznami i młodymi kobietami stały się mniej powszechne. Między rokiem 1910 a latami 2010-2014 odsetek mężczyzn, którzy poślubili kobietę o 11 lub więcej lat młodszą od niego, spadł z 18,9% w pierwszych małżeństwach i 60,5% w przypadku powtórnych małżeństw do 2,3% i 22%. W tym samym okresie średnia różnica wieku między małżonkami zmniejszyła się. Według Kelly Fagan z 4,7 w 1910 roku do 1,86 lat w przedziale 2010-2014. Zamiast patrzeć na wiek, warto spojrzeć, co się kryje za wiekiem, jakie wartości dostarcza młoda osoba, jakie korzyści mężczyzna może mieć w relacji z młodszą kobietą. Po pierwsze, większa reakcja organizmu. W 1995 powstało badanie Pobudzenie seksualne i podniecenie na bodźce pedofilskie w próbce społecznej normalnych mężczyzn. Tak jak widzisz, zgłaszane i największe fizjologiczne podniecenie seksualne było na młode, nastoletnie dziewczyny i nie ma w tym nic dziwnego, że męskie organizmy najmocniej reagowały na najbardziej płodne i jędrne ciała, którymi kobiety dysponują w okresie od momentu dojrzewania płciowego do wczesnej dorosłości. Warto zaznaczyć, że u każdego cechy płciowe rozwijają się w innym tempie, dlatego coś, co jest naturalne, na przykład reakcja seksualna na ciało trzynastolatki, nie znaczy, że jest dobra i powinna usprawiedliwiać zachowania hebefilskie. Mężczyźni są biologicznie zaprogramowani, aby silnie reagować na młodsze kobiety, bo to sygnalizuje płodność. Młodsza oznacza większa szansa na zajście w ciążę i zdrowe dziecko.
Mężczyzna może nawet spłodzić dziecko w wieku 65 lat. Możliwości kobiety akurat w tej dziedzinie są ograniczone i z wiekiem szanse maleją. Po drugie, niektórzy mężczyźni interesują się młodszymi tylko po to, by poczuć się młodziej. Myślą, że jeśli będą spędzać czas z młodszymi ludźmi, poczują się lepiej. To jeden z powodów, przez który ludzie cierpią z powodu kryzysu wieku średniego. Nie dlatego, że uważają, że młodszy jest ładniejszy czy coś w tym rodzaju. Młodość również niesie ze sobą inne wartości niż bycie pięknym. Ale za chwilę powiesz, że 30-letnie kobiety bardziej ci się podobają. I masz rację, seksualność człowieka jest bardzo plastyczna i może zmieniać się z wiekiem. Za starszymi kobietami stoją inne wartości, takie jak dojrzałość, opieka, stabilność, doświadczenie. To, że komuś podobają się młodsze, to nie znaczy, że starsze kobiety są gorsze. Po prostu posiadają inne wartości. Następną rzeczą, którą ma młodsza kobieta, to podniesienie własnej wartości. Ktoś, kto jest niepewny siebie, może wybrać młodszą osobę, żeby sobie udowodnić, że ich wartość nie spadła. To ich sposób na udowodnienie sobie, nadal to mam. Młodsza partnerka może również dodawać status w oczach innych mężczyzn, bo wcale nie jest to takie łatwe, jak mogłoby się wydawać. Musisz posiadać jakieś wartości dla młodszej partnerki, żeby była tobą zainteresowana. Ktoś może oczekiwać od kobiety braku dużego bagażu doświadczeń, dlatego może bardziej celować w młodsze osobniczki, które nie mają traum związanych ze związkami lub nie są tak naznaczone przez życie. Oczywiście niektórzy mogą chcieć kobietę z dzieckiem z poprzedniego związku, a inni nie chcą dodatkowo obciążać swojego życia. Dlatego wybierają kobiety, które są czystymi kartkami, które nie przychodzą z nowymi problemami do ich życia, bo mogą przykładowo mieć sporo swoich problemów. Mężczyźni mogą chcieć wybierać młodsze kobiety, ponieważ całą młodość poświęcili na pracę i karierę. Dlatego chcą niejako sobie odbić tamten czas, zrekompensować tamten okres. Młodsze kobiety mogą też bardziej docenić już zbudowane życie mężczyzny od rówieśniczek. Osoba cierpiąca na brak docenienia może poszukiwać młodszej kobiety, która doceni jego pracę i wkład w związek. Są też osoby, dobrze wierzyć, że jest ich mała liczba, wolą umawiać się z młodszymi ludźmi, ponieważ łatwiej ich manipulować lub okłamywać. Nie są jeszcze tak doświadczeni w związkach jak starsza osoba, aby wyłapać te wszystkie rzeczy. Łatwiej rozgryźć, że druga osoba chce tylko seksu, gdy ma się 27 lat niż 19. W pewnym wieku kobiety zaczynają rozumieć, że mężczyzna może powiedzieć i obiecać wszystko, żeby dostać to, czego pragnie. Z wiekiem liczba takich narzędzi przeciw manipulatorom rośnie. Młode kobiety, które jeszcze nie są w stanie się same utrzymywać, są na początku swojego życia, są idealnymi ofiarami dla złych ludzi, często starszych, którzy mogą mieć przewagę ekonomiczną i ją wykorzystywać w niecnych celach. Młode osoby, nie tylko w przypadku kobiet, są często optymistycznie nastawione, nie są tak zgorzkniałe, są uśmiechnięte i chcą doświadczać życia. Dla niektórych może to być kluczowa wartość, której pożądają, dlatego też będą wybierać młodsze kobiety.
Podsumowanie odcinka. Samo powiedzenie, że ktoś wybiera partnerkę ze względu na wiek, jest dużym uproszczeniem. Za wiekiem, młodszym lub starszym, stoją inne wartości, które mogą jednym pasować, a drugim nie. Jedna osoba wybierze młodszą osobę, bo będzie chciała budować związek z osobą bez perturbacji życiowych, a druga będzie chciała starszą, żeby już była dojrzała emocjonalnie. Warto skupić się na przyczynie, dlaczego akurat takiego partnera wybraliśmy lub ktoś wybrał nas z takimi cechami, a nie zasłaniać się wiekiem. Jeśli chcesz odcinek, dlaczego kobiety wybierają starszych mężczyzn, to nie zapomnij ocenić i skomentować. Do usłyszenia w następnym odcinku.